Cześć moi drodzy, z tej strony Trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam wersję hip thrust, którą możecie wykonać w domu z gumą, a także alternatywy. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy widzowie, hip thrust, czyli prostowanie stawu biodrowego, to najlepsze ćwiczenie, jakie tylko mogła wymyśleć matka natura na nasze pośladki. Działamy tutaj w płaszczyźnie pionowej, prostując staw biodrowy i tak naprawdę przeciwdziałając siłom grawitacji. Jesteśmy w stanie rozwijać mięsień pośladkowy wielki w bardzo skuteczny sposób. Jest to mięsień, który odpowiada w głównej mierze za tą wypukłość, krągłość, obfitość naszych pośladków. Ale jesteśmy tutaj w stanie także zaangażować mięśnie pośladkowe średnie i małe, te z boku, u góry naszej pupy. Uwaga, te mięśnie kryją się pod pośladkowym wielkim, więc ich aktywacja, jak już nieraz wspominałem, jest w stanie dodatkowo wypchnąć jeszcze bardziej pośladki, potęgując znakomity oczywiście efekt wizualny, kiedy będziemy spoglądać na swój tyłek. Ale do rzeczy, w dzisiejszym materiale przedstawię Wam hip thrust, który wykonamy przy pomocy takiej długiej gumy typu Powerband. Oczywiście e, uwaga dla osób, które ćwiczą w domu, nie musicie mieć profesjonalnej siłownianej ławeczki. Możecie oprzeć się o cokolwiek, coś stabilnego w swoim domu. Może być to łóżko, kanapa, sofa, byleby mniej więcej wysokość podparcia była na linii waszych kolan. To pozwoli na odpowiedni wektor siły działania na staw biodrowy i dobrego dopinania mięśni pośladkowych. Jeżeli macie taką długą gumę, to aż żal byłoby nie skorzystać. Przedstawię Wam teraz, jak możemy dodatkowo obciążyć mięśnie pośladkowe bez posiadania sztangi, hantli, ketli i innych obciążeń. Przede wszystkim musimy tutaj odpowiednio zaprzeć się stopami. Na środku naszej stopy zapieramy się o gumę i co? To będzie za mały opór, więc w tym momencie wyciągamy tutaj gumę z dołu, naciągając ją odpowiednio. Widzimy, mamy ją podwójnie tutaj złożoną.
Naciągamy ją na staw biodrowy, mniej więcej na okolice kolców biodrowych. Co robimy w tym momencie? Schodzimy na dolny kąt łopatek, sprawdzamy ustawienie stóp, czy wszystko tutaj gra. Dokonujemy tak zwanej rotacji zewnętrznej, czyli wypychamy kolana na zewnątrz, delikatnie palce stóp skierowane do boków. Mamy spięty brzuch, sprawdzamy, czy jesteśmy stabilnie ułożeni na podwyższeniu. W moim przypadku jest to ławka, w waszym przypadku może być to nawet kanapa. I teraz tak, jeszcze sprawdzamy tutaj, czy jest wszystko naciągnięte. Najlepiej, żeby guma opierała się o mniej więcej dolne kąty em, kolców biodrowych. I co? Naszym zadaniem jest wziąć wdech, napiąć brzuch, trzymać proste plecy i uwaga, co? Prostować staw biodrowy, hop, dokonując w ostatnim momencie lekkiego tyłopochylenia miednicy. Co to oznacza? Kolce biodrowe górne lekko cofamy w dół, kolce biodrowe dolne lekko podwijamy do góry. Oznacza to tak zwane podwinięcie miednicy i jeszcze lepszą aktywację mięśnia pośladkowego wielkiego. Dzięki temu, że rozpychamy nogi na zewnątrz, dodatkowo aktywujemy boczne i górne części pupy, które powinniśmy sobie tutaj sprawdzić. One oczywiście powinny być napięte. Schodzimy do dołu, uwaga, wdech. Bach, podwijamy miednicę. Zobaczcie, że ja mam brodę blisko klatki piersiowej. Pozwala mi to na kontrolę napięć mięśni brzucha. Plecy oczywiście proste, stopy wbite w podłogę. Świetne ćwiczenie na mięśnie pupy. Zatrzymajcie ruch w fazie koncentrycznej, w skurczu izometrycznym na trzy sekundy. Super wchodzi, naprawdę polecam. Hop, zatrzymujemy, krew dopływa do waszych pośladków. Schodzimy do dołu. Bach, wydech. Wydychamy. Powietrze nosem wciągamy do przepony. Tutaj pompujemy. Hop, dopinamy. Ale wchodzi, niesamowicie wchodzi w nasze pośladki, niczym gluten w jelita. Ależ wchodzi. Bach. Cały czas tutaj stabilnie zapieramy się dolnym kątem łopatek w ławkę. Hop! Dopinamy. Powinniśmy czuć tylne części uda i mięśnie pośladkowe, a nie tylko mięśnie czworogłowe uda, które tylko powinny tutaj wspomagać ruch prostowania stawu biodrowego. Jeżeli chcemy, żeby głównie w naszym treningu pracowały pośladki, pamiętajmy o tym, żeby wykorzystać ich główną funkcję, czyli właśnie wyprost miednicy, a nie ruch w stawie kolanowym. Jeżeli wykonujecie wszelkiego rodzaju przysiady, zawsze większą pracę wykonają przednie części uda. Po prostu ich funkcją jest prostowanie stawu kolanowego. Dopięcie, zatrzymujecie ruch i naprawdę fantastycznie można tutaj odczuć mięśnie pupy. Także guma jest w stanie nam pomóc jeszcze bardziej zaktywować włókna mięśniowe pupy. Ale co zrobić, jeżeli takiej gumy nie macie? A nie ukrywajmy, hip thrust bez żadnego obciążenia, nawet oporu gumy, będzie niestety no, nieco mniej efektywny. Hip thrust jednonóż, który już opisywałem na swoim kanale, będzie doskonałą opcją. Co robimy? Zobaczcie. Zapieramy się tutaj. Uwaga, sprawdzamy pozycję, czy wszystko jest tutaj stabilnie. Nie rotujemy miednicy na boki, ona musi być cały czas w ułożeniu neutralnym. Jedna noga wędruje do góry, podwinięte kolano tutaj do, do mnie. Schodzę do dołu. Hop! Dopinam mięśnie pośladkowe. Schodzę do dołu i w tym momencie już mamy dwa razy trudniej, bo wypychamy się tylko jedną nogą, jednym pośladkiem. W tym momencie jest to lewy półdupek. Zobaczcie, sprawdzam, czy tutaj zachowuję mniej więcej kąt prosty. Okazuje się, że za bardzo wypchnąłem nogę, wówczas większe natężenie pracy przejdzie na dwugłowe uda. Jeżeli zaś za blisko będę trzymał stopę, wówczas czworogłowe uda przejmą też większość pracy. Sprawdzam mniej więcej, w jakim ustawieniu najlepiej jestem w stanie wyczuć pośladek. Hop, do pięć, zatrzymujemy. Hop, w ćwiczeniach na jednej nodze bardziej pracuje również pośladkowy średni mały, który stabilizuje miednicę. Jest to jego funkcja. Hop. Polecam trzy serie po dwanaście powtórzeń na każdą nogę. Jeżeli chodzi o hip thrust z gumą, polecam trzy serie po piętnaście dwadzieścia powtórzeń. Jesteśmy w stanie w domu super, naprawdę efektownie ćwiczyć mięśnie pupy, także bez wymówek. Jeżeli nie mamy możliwości chodzenia teraz na siłownię, nie mamy po prostu e, sprzętu w domu, naprawdę można pokombinować i znakomicie odczuć mięśnie pupy. Pamiętajcie, ćwiczcie ze mną, oglądajcie filmy na kanale. O pośladkach nagrywam masę różnych filmów instruktażowych i nie tylko, więc oglądając oczywiście te odcinki zdobędziecie za darmo wspaniałą wiedzę, jak skutecznie trenować. A ja od Was wymagam tylko i wyłącznie subskrybowania, łapkowania, udostępniania. Dzięki temu wiem, że chcecie, abym dalej się rozwijał i dalej nagrywał, a robię to przecież nie tylko dla siebie, ale również dla Was. Dziękuję za ten materiał i oczywiście co? Do celu z pasją. Trzymajmy się. Cześć!